Piękny. No przyznacie, że jest coś pięknego. Coś wspaniałego. Jak na zamówienie. Właśnie o nim mówiłem do kamery i skubaniec się pojawił. Dobrze mu tu cieplutko, bo to słońce nagrzało kamienie, a zaskrońce lubią ciepło. W ogóle węże lubią się wygrzewać. Pięknie, pięknie wygląda. Śliczny. Beautiful. Oh, beautiful. It's kind of snake. Beautiful. Beautiful.